Hej, hej, hej! Hot16challenge! To jedziemy z tym rapem! Chociaż nie mam nominacji, to też biorę udział w akcji. Mam na imię Weronika i popieram ratownika. Hej Pusheeny, posłuchajcie ich pracę doceniajcie. Chociaż mam niewiele lat, to doceniam pracy wkład. Praca ich jest w pocie czoła, uwierz mi, to nie jest szkoła. Więc kolego, koleżanko, pomyśl o tym idąc spanko. Kasy trochę uzbierane, nasze słowa usłyszane. To już koniec tego tekstu, pozdro ziomki i moc respektu. Nominuję do Hot16challenge2 Slajka, ty cwaniaku, pokaż, co potrafisz. Misia i ja i Cookie Mint.